Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w szóstym odcinku z serii The Sims cztery Challenge sto babies. Jak możecie zauważyć, jest wreszcie podłoga, bo mieliśmy trochę funduszy, więc zrobiłam podłogę. I zrobiłam drugie piętro, które jest jeszcze niedokończone, bo zabrakło pieniędzy. Jak widzicie, mamy tylko sto dziewięćdziesiąt i dam tutaj tylko łóżko, bo dzisiaj będziemy robić urodzinki Dawidowi. Przyszedł mi komunikat, że Adam ma już urodziny.
Oh,
I chyba im nie smakuje to jedzenie. Nie, kochanie, zostaw go. Pogadaj trochę z braciszkiem. Ale grzecznie porozmawiaj z braciszkiem. Amelia robi tutaj lekcję już.
Oh, Chorg, Chorg.
Więc mamy wszystkie piątkowe ucznie. Teraz postarzymy Dawida. Zrobi, upieczymy torty.
Ooh, Mura.
Zobaczymy, jaki będzie Adamek.
Vivavin.
O, to jest pierwsze dziecko, które ma brązowe włosy. No zawsze to wychodzi. To są tylko cztery cechy, więc nie mam zbyt dużo jak rysować. Dobra. Inne. I teraz to. Ja losuję jakby co, nie, że sobie tak ruszę, tylko żeby ruszyć. To jest zawsze je. Dlaczego zawsze mi te same wychodzą? Dobra. Towarzyski. Chodź, Adam, do lustereczka. O, niebieskie oczki masz. Więc ja teraz zmienię um, wygląd Adamowi i widzimy się za... Widzimy się, jak już skończę. Okej, więc już zmieniłam tutaj Adama. Jak chcecie się nim przyjrzeć, to ma ciemny blond włosy, tak jak miał Stefan. Ma niebieskie oczy poliwy. I to jest jego codzienny. To jest oficjalny, sportowy, do snu, imprezowe, do pływania. Okej, więc jesteśmy z powrotem. Tutaj mamy naszego Adamka, który jeszcze nie ma łóżeczka, bo... ale dam mu ten pokoik, a Dawida damy na górę, bo on się zaraz będzie nastolatkiem, więc damy mu ten pokój i potem zrobimy na ścianę oczywiście.
Soy.
Nie będziemy mieć pokój bez ścian.
Grano Spar.
A więc dobrze. Tego nikt nie chce jeść.
Grano Spar.
Ty chyba jesteś najedzony, więc... Ty... Nie, ty lekcji nie musisz odrobić, bo będziemy ci zaraz starzyć. Jest jeszcze niedziela, więc mamy jeden dzień całej wakacji.
Więc ty, Amelia, jak skończysz, to... O, jesteś pewna siebie. Pójdziesz tutaj zjeść. Chyba ci to już dałam. Ty, Katie, też pójdziesz zjeść.
Yabahorn. Haspa.
Ty, mały Adam.
Jump a canoe.
Możesz się trochę pobawić. Zapomniałam sprzedać kołyski. I tutaj mamy niedługo trzeci trymestr i będziemy czekać na poród, który będzie, sądzę, w następnym odcinku, żeby tutaj nie było zbyt dużo rzeczy, bo już mamy urodziny Dawida.
Physique.
Przed chwilą postarzaliśmy jeszcze Adama, więc trochę będzie tutaj się działo już. Najlepiej Liv musi nauczyć się lepiej gotować. Okej, ciasteczko truskawkowe nie, zrobisz czekoladowe.
Oh, yow. Yarba.
Więc ty możesz się trochę pobawić z bratem, z nim porozmawiać.
Hompa. Winksa.
Tutaj usłysz dodatkowe zaliczenie, ci sprzedam rybki. Bo wysłałam dzieciaczki wczoraj na łowienie rybek. Ty możesz się umyć, no tak właśnie jak myślałaś. Ja to wyrzucę, bo to jest niedobre. Nie ma sensu, żebyście męczyli się tak bardzo.
Zulo Chamo. Zini Broga. Zo. Lu. Ina.
O, baseballu mówicie.
Chupa Yumbo. Wait. The Rena. Ooh.
Nie swoje.
Yankee Gazoo. Boy. Bolso.
Ile ty masz poziomów już?
Rona Flu.
Ten czas to wszyscy się... Nie, bo nie zdążysz nawet.
Nucci.
Baw się tutaj dalej. Baw się lalkami razem. No i zrobiłaś ciasto, więc tutaj świeczki urodzinowe. I za ten czas, co dzieci się jeszcze bawią, to ugotuj coś do jedzenia. Najlepiej spaghetti, ale nie dla rodziny. Na przyjęcie. A ja to ciasto za ten czas położę tutaj. Ktoś będzie musiał naprawić prysznic w pół rodzinach.
Somba. Plero. Fuba. Rona.
Dobra, ty lekcję, jak tam? Też musisz odrobić, a ty, mały Adam,
Clan Clan Wish.
też idziesz do szkoły.
Ushi Mazel Naba.
Dobra, przestań rozmawiać. Lekcja rób. Ty, mały, możesz... Gdzie mam tutaj najbliższe rybki tutaj? Pójdziesz na ryby. W ten czas wszyscy muszę się szykować. Tutaj mamy spaghetti i mamy piąty już poziom gotowania. Liv naprawi prysznic i zawołamy Dawida do domu znowu. Okej, więc Liv już um, skończyła tutaj częściami, więc teraz je odzyska. Ty, kochanie, jeszcze kto skończył lekcję? Amelia, więc dodać tutaj świeczki. Nie, chyba zniknęły świeczki. Dobra, wyjmij świeczki, potem je dodam od nowa. A ty może nawet chyba nie zacząłeś się łowić. Gdzie ty jesteś? Nie zacząłeś. Złowię się nawet rybka. Wyjmij świeczki i dodaj świeczki. Nie, kochani, nie do łóżka. Czekamy na Dawida i potem robimy mu imprezkę. Adrian.
Ooh, Yebsy.
Okej, skończę robić lekcję i zrobisz. Liv, powiedziałam ci, żebyś nie poszła spać. Rezo. Dawid!
Mustincha!
Dobra, idź do tej łazienki szybko. Dmuchnij te świeczki. Liv. Zostań tu. Też zaraz tutaj umrzesz, ale poczekaj.
Chazo Bombo.
Okej.
Kirasha.
Losujemy, losujemy tutaj jakąś cechę. Fajnie. Niegrzeczny nasz Dawid. I tutaj też losujemy jakąś perfekcjonista. Schludny perfekcjonista, niedobry. Dobra, Liv, możesz iść do łazienki. Pozwalam ci. A jak skończysz, to potem Dawid jeszcze pójdzie. Się zmienić wygląd.
Trzeba będzie cię ci kazać biegać codziennie.
Bawa Mikos Janu.
Dobra, to możemy sprzedać. A, trochę tych rybek nazbierałeś, nie taką jedną. Okej, i odrabię trochę lekcji.
Down in Nusha. Welna.
A ty, Liv, możesz już iść spać.
Emka Fluv Kafa. You know what?
A Dawid teraz...
Nilpa Brehe.
Dobra, poczekaj, zmień wygląd i potem podrobisz lekcję.
Bano Lenore.
Bo niestety też musisz iść do szkoły jutro. Więc to jest Dawid i dam mu takie ubranie, bo doszedłem do wniosku, że jest perfekcjonistą i jest schludny, więc powinien się ubierać bardzo dobrze. Ale z racji tego, że chce być zły, więc dałam mu też trochę takie kolczyki. Włosów mu nie zmieniałam, bo żadne mu nie pasowały. Więc zostawiłam już takie. Jako oficjalny mu dałam taki. Jako sportowy zostawiłam ten, który miał. Do snu taki też miał. To jest imprezowy. A to jest na basen. I tutaj też ma kolczyki. Dobra, jesteśmy tutaj z powrotem z naszym Dawidem, który magicznie był w łazience i zobaczy coś, co nie powinien. E, to dobra, kochani. Chodź tutaj odrabiać lekcję. Ty powinna skorzystać z łazienki. A tobie jest wszystko ok. Czone. I zaliczysz dodatkowe zaliczenie. I może będziecie mieć też wy szóstkowe w przyszłym odcinku.
Woimek Brashu.
Więc mały Dawid odrabia lekcję. To jest Adam, nie Dawid. Czego ja powiedziałam? Nieważne. To Dawid jak odrobi lekcję, to pójdzie tutaj wyczyścić. I teraz zacznie malować obrazy. Trochę zawstydzony jesteś.
Yembuskenti.
Ma trochę tak. Amelia, ty jak nic nie masz do roboty, to pójdź na łowić ryby. Może coś fajnego złowisz. Niedługo postaram się też tutaj dać okna, ale z racji, że nam brakuje trochę funduszy, to jest tak biedny ten domek. Wiem, że dużo ludzi mi, dużo, trzy osoby mi pisały w komentarzach, żeby coś zapełnić ten domek, ale poczekajcie i będzie wszystko zapełnione. Trzeba tylko mieć pieniądze.
Dobra, Dawid też skończył lekcję. Dlaczego ja to nazywam Dawid? To jest Adam. Rozumiem, jakby przypominał Dawida, ale on nie przypomina nawet Dawida. Mamy jak Amelia i Kate są dwie różne osoby, ale to są bliźniaczkami, a i tak nazywa pomyl... Kilka razy mi się mylą. Co tu Marcin robi?
Dag dag.
Ah.
To nie jest twój ojciec nawet.
Borb.
No dlaczego szukasz Dawida? Nie, ci nie chcę. Szybko, Dawid, robię tę lekcję. No, bo ty już piątkowym jesteś uczniem. Trzeci poziom jednej umiejętności. A, nie ma żadnej umiejętności. Myślałam, że ci przejdzie jakaś. Okej, Kate też już wykonała swoje zadanie dodatkowe. Więc pójdziesz tutaj łowić rybki. Z resztą rodzinki. Tutaj Liv musi odpoczywać. Niedługo będzie poród.
Oh.
I musi być w perfekcyjnym stanie. Jak wstanie, to sobie zje. A tutaj wyczyść lew. A jeden raz sprawdzę, co tam dzieci wyłowiły. Rybkę, części do ulepszeń. Co to? Graj w The Sims. No, tylko pięć godzin przegrali. Przegrałam, wiesz? W tym save'ie może. Dobra, jak on skończy malować ten obraz, to widzimy się z powrotem. Dobra, Dawid skończył właśnie obraz, więc teraz go sprzedamy. I trochę się zrobił głodny, więc weźmie sobie porcję. Za ten czas dzieci trochę rybek połowili. Amelia tutaj wyłowiła coś tam. Ale już może wrócić do domku, bo tam licho z snem jest. Kate tutaj trzy rybki wy-, wyłowiła. A Adam tutaj dwie rybki i jabłko, które też sprzedamy, bo nam nie jest potrzebne jabłko, plantacja jabłek. A ty jak zjesz, to pójdziesz jeszcze jeden obraz namalować.
Wystarczyło, jak fajnie. To położymy tutaj, to na środeczku. Potem zrobimy mu większy pokój, ale za ten czas tylko mu dam łóżko. Nie sądzę, żeby wystarczyło na coś innego. I dam mu pokój taki zielony. No. I podłoga najtańsza. I zostaliśmy z dwudziestoma simoleonami. Fajnie. Więc Dawid już ma swój pokój i Adam też ma tutaj. I tutaj myślę, że dam takie wielkie okno. Tutaj już jesteś prawie w domku, więc zapomniałam przełączyć na automatyczne światło. Weźmiesz prysznic i pójdziesz... Gdzie? Dzieciaki niedługo też będą wracać do domku, bo już późno. O, i wstała. Dobra, czekamy na tą łazienkę. Jak um, Amelia skończy się myć, to pójdziemy. I nasz Dawid myje talerze, nawet jak nie powinien. I zaraz pójdzie narysować kolejny obraz. Amelia nam tutaj myje się, pójdzie spać. Kate też by wróciła. Dawid, Adam też. Dawid tutaj niedługo potrzebuje iść spać. Kolejny ponury obraz. Mam smutne życie. Dobra, córeczko, kończ, bo naprawdę Liv tutaj nie wytrzymuję z tym. Do łazienki?
Oh, Steve, Travoy.
Tak, no właśnie dlatego ci dam do łazienki. Jedz to.
Ooh, Rinka Drumba, Yakalo.
Ty, Adam, też sobie zjedz. Przed łazienką, no. Super.
Oh, Tuga.
Więc wytrzyj to, weź prysznic.
Herb.
Shimago.
Ty tutaj rysuj. Ty poszłaś spać. Ty potrzebujesz trochę, więc porozmawiaj. Dobra. Liv, jak skończysz, to pójść tutaj oglądać sobie telewizję. Mansy najlepiej.
Ooh, Shimago.
Ty, Dawid, skończysz to skorzystać. I najlepiej pójdziesz tutaj pomóc mamie. Podajesz wszystko. Winogron urósł. My god. Niedługo umrze.
Oh,
Czego ty? A, bo ja cię wysłałam spać, a ty głodny jesteś. Dobra, pójdź coś zjeść. Sprzedam to ryby.
I pójdzie znowu spać.
Uh, Zumba Shimba.
O, obraz narysował Dawid. Sprzedamy.
Lago Mizoe.
Fajnie, weszliś mamie do łazienki.
Mobua Meo?
Dobra, podlej.
Yumba?
Pójdzie podlej. Bierz sobie plon i otwarzaj. Pójdę spać do tego pokoiku. Jestem ciekawa jeszcze, dlaczego nie ma porodu, bo już trochę czasu minęło. Dobra, kochanie, ty tutaj podlewasz jeszcze. Mam nadzieję, że nam nic nie umrze. Naprawdę bardzo się źle mają te roślinki. Ty szybko jedz i spać. Ty łazienka. Spać. Ty już śpisz. Ty Liv, zażenowana. Oglądaj sobie spokojnie.
Uh,
Jeszcze porodu nie ma, ale jej czekamy na ciebie. Spokojnie. Jak wyjdzie córeczka, to
Jiao.
pójdzie się uspokoić w lusterku. Bo nie chcę, żebyś umarła z żenowania. Zażenowania. Teraz wrócimy.
Hana.
Też spać. Też, kochanie. Ty jesteś głodna jeszcze, kochanie. Dlaczego nie zjadłaś tego?
Orsoy.
Swoje porcje.
Niloy. Granoy Fars.
Postaraj się uspokoić.
Bamboy. Shonky Abimba. Prash. Amudio.
No, już lepiej.
Yim.
Wyżej wiem, że, że przeżyjesz. Rozmawiaj z mamą. Wiem, że macie tak, chcecie mieć dobre relacje, ale ty jutro szkoła, ty tutaj jesteś na dworze i zbierasz sobie plony. Ja włączę telewizję, bo nikt tego nie zrobił. To schowam do lodówki, bo jest praktycznie nowy. Jest mój winogron. Liv, błagam cię. Rób co chcesz, ale on musi wszystko zrobić.
Huh.
I jutro posadzimy ten winogron.
Ish Sakeba.
Daj szybko. Daj ci jeszcze dwa roślinki. Czy jedna? Nie, nie będziesz rozmawiać z Liv. Jak chcesz coś robić, Liv, to możesz sobie narysować obrazki. Bo się tutaj zaraz padnie.
Mm, oh.
No, szybciutko. Nie wiem, kiedy będzie poród. Już tak czekam, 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 czekam. Nic nie ma. Ty jak skończysz obraz, to pójdziesz spać. Więc dobra, Dawid um, nie wyspał się całkowicie, ale jest w tragicznym stanie, do szkoły musi iść. Więc szybciutko tylko łazienkę i prysznic. A tutaj Liv namalowała obraz, zapomniałam go sprzedać. czterysta simoleonów. Damy do ciebie winogron, tak potem go posadzisz. Jeszcze weźmiesz prysznic, potem coś zjesz. Porcję i sobie poglądasz telewizor na ten czas i trochę ci głowa wzrośnie. Roślinki tam się dobrze mają. Bo nie będzie porodu w tym odcinku, naprawdę. Czekam, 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 czekam. A, bo poród chyba będzie o dziewiątej, coś takiego. Zwyczajnie poród jest o której godzinie się zachodzi w ciąży, wtedy jest poród. Dobra, już dobrze. W poniedziałek wszyscy powinni być perfekcyjnie już zrobioni. A ty wyglądasz, jakbyś prawie wrócił z wojny, byś umierał. A, Liv mogła te plony zrobić. Dobra, Adam, jak tam? Dam ci rybę. I jak Amelia wyjdzie z łazienki, to ty też pójdziesz? Do pracy, do szkoły wszyscy. Dobra, to tobie jest okej. Też jesteś okej. Ty tutaj się bawisz laleczkami, tak spokojnie.
Sembo Wonja.
Ty musisz iść naprawdę pilnie do łazienki. Potem coś sobie zjesz.
Bayolo.
Do szkoły wszyscy.
Yeah. Uh.
Uh, Bebso.
Do szkoły. Co wy do szkoły nie idziecie? Do szkoły czy macie się? Nie.
Ah, uh, Anchibi.
Szkoły. Też do szkoły. Ty do szkoły nie idziesz?
You this Yankee.
Szkoły, kochanie.
Yes, me.
Dobra, coś się zablokowało, nie wiem.
Uh-huh.
Ty masz pracę, ucz się pilnie. Ty też, jak pójdziesz do szkoły wreszcie. Tobie dam tak, żebyś chodził tylko, bo niedługo tutaj umrzesz. Też masz się uczyć pilnie. I czekamy teraz na komunikat, że będzie poród. Ty wyłącz telewizorek.
Hmm.
Właśnie wydawało mi się, że słyszałam wodę. Tutaj szybko zje.
Oh, Shinoi.
I potem naprawię ten sedes. Trzeba zacząć myśleć o kupnie nowy, nowego sprzętu, bo ten zaczyna się coraz częściej psuć. Nowe talerzu, ja to wyrzucę. Ja to wyrzucę, nie przejmuj się. Jesteś w ciąży, Liv. Nie możesz się tak przemęczyć. Teraz idź napraw to.
Oh. Ah. Ah. Ah.
No, wreszcie poród, który będzie w następnym odcinku. Liv tutaj szybko jeszcze myję.
Huh. Huh. Ah. Nerks.
No i co, kochani, będziemy się żegnać. Dziękuję Wam wszystkich za oglądanie tego odcinka, za łapki w górę i komentarze, które piszecie.
Zen. Clean.
I dziękuję Wam za wsparcie, za to, że mnie oglądacie, bo to bardzo motywuje. I mam nadzieję, że uda mi się wrzucić w pierwszej połowie lipca filmiki, bo wyjeżdżam na dwa tygodnie do Grecji, ale postaram się wrzucić, jak będę mieć tam internet, to Wam wrzucę filmiki, jeśli nie, to bardzo mi przykro.
Oh. Oh.
W środę powinien wyjść ten odcinek, w środę czy czwartek powinien wyjść ten odcinek i postaram się Wam przygotować dwa, trzy filmiki tak, żeby wyszły raz w tygodniu, tak co cztery trzy dni.
Oh, no.
I jeśli mi się uda, to nagrywam też filmik z wakacji, bo będę mieć piękną kamerkę GoPro, więc pod wodą Wam wszystko nagram.
Oh.
No i to są plany bardziej na lipiec, więc w lipcu pod drugiej połowie, tak, w drugiej połowie lipca, pod koniec lub początek sierpnia wam nagram te filmiki, wam dam wam te, wam, e, wam dam te filmiki z wakacji. A potem wyjeżdżam do Polski na trzy tygodnie, więc też nie wiem, czy mi się coś uda nagrać, czy nie. Wrzucić prawdopodobnie coś będę dała radę, ale czy nagrać, nie wiem. Bo filmiki muszę wszystkie wrzucić, jak będę jeszcze tutaj we Włoszech. A potem jak będę w Polsce, to mogę, muszę tylko je kliknąć, żeby je dać. Bo nie mam sześć czy pięć godzin, żeby tam je wgrać do YouTube'a. Więc dobra, kochani, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się jak najprędzej. Pa, pa.